Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Kiedy Jezus przyszedł do Nazaretu, przemówił do ludu w synagodze. Zaprawdę, powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez trzy lata i sześć miesięcy, także wielki głód panował w całym kraju. A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie Panu, trwamy razem na modlitwie. Dzisiaj też jest trzynastego, Dzień Fatimski, także po mszy świętej będzie procesja z lampionami, modlitwa, o którą Maryja bardzo prosi nas z Fatimy. Modlitwa różańcowa, pokuta, to jest droga do ocalenia nas, naszych rodzin i całego świata. Jutro też będzie udzielany sakrament namaszczenia chorych, o którym już wspominaliśmy. I przypominam, że właśnie jest to sakrament umocnienia, szczególnie w tej walce, czy fizycznej, czy duchowej, z chorobą, ale też, tak jak mówi święty Jakub, jeżeli ktoś choruje, niech sprowadzą kapłanów, niech się modlą, niech nałożą ręce, a modlitwa będzie podźwignięciem dla chorego.
I też wiemy, że ona też, łaska Boża daje siły i powrót do zdrowia, do sił. Także jutro też od godziny ósmej możliwość adoracji zapraszamy i możliwość przystąpienia do sakramentu pokuty i pojednania. I wieczorem, tak jak dzisiaj też od, od osiemnastej do dziewiętnastej. Dzisiejsze Słowo Boże ukazuje, można powiedzieć, fiasko ewangelizacji. Jezus przychodzi do swoich ziomków, do rodaków, tam gdzie się wychował, do Nazaretu. Już wtedy Jezus przyciąga swoją osobą wiele osób. Słuchają Go, przychodzą z zapartym tchem. Mogłaby to być prowokacja do tego, żeby i pokusa, żeby zacząć manipulować ludźmi. Jak to ma miejsce często nieraz w świecie, tak zwany populizm. Jezus Chrystus nic z tej postawy nie ma w sobie. Przyszedł, bo jest prawdą. Czy ta prawda dotyka pogan czy Żydów, nie ma znaczenia. Uczonych w piśmie faryzeuszów nie ma znaczenia. Jezus mówi i przypomina im o tym, że właśnie było to, co było zamknięciem na, na prawdę, kiedy to przybliża im rzeczywistość Eliasza, Elizeusza. Eliasz, który był żywiony przez wdowę w Sarepcie Sydońskiej, w czasie suszy było wiele wdów w Izraelu, ale do żadnej z nich nie został posłany Eliasz, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej, poganki. Również dzisiaj w pierwszym czytaniu mamy o też człowieku poganinie, Naamanie, trędowatym, którego Elizeusz uzdrawia może inaczej. Oczekuje od niego wiary, zawierzenia, że to obmycie w Jordanie będzie oczyszczeniem dla niego. I widzimy, że to się staje, że to, to ma miejsce. Oczyszczony, tam też baryłka się nie wyczerpywała oliwy, owa wdowa przeżyła, skoro właściwie wszystko oddała prorokowi. Pan Bóg właśnie ocala. Kiedy On posyła swojego proroka, to niesie błogosławieństwo, niesie życie, niesie ocalenie. Można było, jak Naaman w jego mniemaniu, obmyć się w swoich wodach, Damaszku.
Jednakże to o to chodzi, że prorok właśnie pokazuje właśnie, że w tym miejscu w szczególny sposób Pan Bóg pragnie objawić swoją troskę o człowieka, że przychodzi ocalać, że uzdrawia. Równocześnie te wody nawiązują do, do Niego, który jest źródłem wody oczyszczenia. Sam Chrystus, Jego łaska, która obficie spływa na wszystkich, którzy przychodzą do Niego, by się obmywać w źródle Bożej łaski. Pozwólcie, że na początku sięgnę do wspomnień z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Otóż ta rzeczywistość miała miejsce w Kolonii, w Niemczech. Arcybiskup Kolonii, kardynał Joachim Meisner, w czasie jednej sesji episkopatu Niemiec we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku powiedział: wszystkie nasze wysiłki, reformy pobiegną w próżnię, dopóki nie odkryjemy na nowo sakramentu pokuty jako źródła życia, odnowy i wszelkiej reformy. Odnowa Kościoła idzie tutaj przez sumienie. I tak mamy reformatorów Kościoła, którzy są świętymi. Oni się przyczyniają do przemiany, do tego, co jest właśnie tym ciągłym odnawianiem, ciągłym oczyszczaniem, ponieważ jako Kościół jesteśmy ludźmi grzesznymi, słabymi. I to, co odnawia Kościół, to jest moja odnowa, osobista, oczyszczenie z grzechów, czyli moja świętość. Wszystkie reformy, wszystkie projekty duszpasterskie, one nie trafią, jeżeli człowiek nie zrozumie, że potrzebuje nawrócenia. Dlatego też przybywamy na rekolekcje, bo mamy tą wewnętrzną postawę pragnienia i nas przynagla duch do przemiany. Przemiany myślenia, naszego życia i postępowania. Według tego, co jest zamysłem Boga. Chcemy podążać drogą Chrystusową, aby w nas całkowicie ukształtował się Chrystus. Abyśmy byli, tak jak mówił święty Paweł, żyję już nie ja, lecz żyje we mnie Chrystus. A sam, jak wiemy, uważał śmierć za zysk. Zresztą powiadał, że już by chciał odejść i być właśnie tam, razem u Boga, ale jeszcze ze względu na wspólnotę tak będzie posługiwał, jak Bóg zechce.
Więc w kontekście naszych rekolekcji świętych to jest bardzo ważne i istotne. Spowiedź sakramentalna. O nią prosimy. Dla siebie szczera spowiedź święta. Dobre przygotowanie. Przejrzenie się właśnie w tym źródle, które pokazuje nam w tym obrazie prawdziwym Chrystusa, Jego czynów, Jego słów, kim jestem, jako Jego uczeń. Czy idę tą drogą? Czy moje słowa i postępowanie jest przybliżaniem człowiekowi Chrystusa? Bo przecież należę do Chrystusa. Bo przecież jestem tym, który nosi w sobie podobieństwo do Boga. I święta siostra Faustyna przypomina nam wszystkim. Można też o tym powiedzieć, jeżeli ktoś będzie chciał słuchać, może ktoś zechce, że tym, co najbardziej rani serce Pana Jezusa, powiada, nie, nie są nasze upadki, ale brak zaufania. I dalej mówi, nie mamy prawa ograniczać Bożego miłosierdzia. Kimże jest człowiek, żeby ograniczał Boże miłosierdzie? Choćby wasze grzechy były jak szkarłat, czy jak purpura, staną się jak śnieg, jak wełna. To jest pewien obraz tego, co czyni miłosierdzie Boże wobec grzesznika, który w prawdzie i w skrusze przychodzi przed Boży majestat. Więc to, że upadamy, jest rzeczą ludzką, ale to, że powstajemy, to jest działanie łaski Bożej. To jest właśnie ewidentne działanie Boga, który w tym moim pragnieniu wrócę do mego Ojca i powiem, zgrzeszyłem, już dotyka mnie swoją łaską, już mnie usposabia ku temu, by powiedzieć w skrusze, żałuję, powiedzieć, Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ludzi. W regule benedyktynów święty Benedykt, ojciec życia monastycznego, reguły na Zachodzie, napisał siedemdziesiąt takich siedem praktycznych wskazań też dla mnichów. One były różne ograniczenia, wskazania, nakazy. Ostatecznie kończy się tym stwierdzeniem, by nie wątpić w Boże miłosierdzie. O tym też i siostra Faustyna nam przypomniała, może inaczej, Chrystus przez siostrę Faustynę, Syn Boży, żeby nie wątpić w Boże miłosierdzie.
Nieraz jest wiele wątpliwości, nawet wśród chrześcijan. Jak to jest możliwe, żeby Bóg tak kochał, że jeden poświęca się, pracuje nad sobą dzień po dniu, jest ofiarny, jest, jest prostolinijny, szczery, bogobojny, inny lekceważy wskazania, odrzuca wszelkie prawa, wszelkie normy i że kiedy ten grzesznik z ufnością, z żalem i skruchą zwraca się o Boże miłosierdzie, nie zostanie potępiony. Nawet czasami i duchowni mieli problem, bo oto święta Teresa od Dzieciątka Jezus odpowiada jednemu z kapłanów, który miał wątpliwości. Jak to pojąć? Jak mówić o tym? Czy w ten sposób pozwolić grzesz, grzesz, a potem po prostu w jednym akcie możesz iść do nieba? Ona pisze tak. Chciałabym ci wytłumaczyć przez tak bardzo proste porównanie, w jaki sposób Bóg miłuje dusze, nawet bardzo niedoskonałe, które mu się powierzają. Zakładam, że jakiś ojciec ma dzieci, które są bardzo przebiegłe i które dużo rozrabiają. Przychodząc pewnego dnia, żeby je ukarać, widzi jedno, które się oddala, trzęsąc ze strachu. Natomiast brat tamtego rzuca się w ramiona ojca i mówi, że bardzo żałuje, że wyrządził mu tyle przykrości i że go kocha. Żeby to udowodnić, obiecuje, że od tej pory będzie grzeczny. Potem prosi ojca, by ukarał go pocałunkiem. Pisze siostra doktor Kościoła, święta Teresa. Czy serce szczęśliwego ojca byłoby w stanie ukarać dziecko? Zapytuje święta. Czy serce szczęśliwego ojca byłoby w stanie ukarać dziecko? Ojciec nie będzie się mógł oprzeć zaufaniu tego dziecka. Oczywiście ojciec wie dobrze, że dziecko jeszcze wiele razy narozrabia, ale właśnie jest gotowy, kiedy jest taka postawa człowieka, zawsze go przyjmować i obdarzać swoją łaską, przebaczeniem. Widzimy tutaj właśnie ten obraz syna, który wraca i ojciec, który pierwszy go dostrzega i już wychodzi ku niemu. Wychodzi ku niemu, aby kiedy już razem spotkali się, uściskać go, ucałować i zaraz zatroszczyć się, aby zmienił to cuchnące, brudne odzienie, aby go ubrać w piękne szaty, czyste sandały na nogi, przywracając mu godność, pierścień na palec.
I oczywiście mówi właśnie o tym, że to dziecko było umarłe, a ożyło, żyje. To jest radość naszego Ojca. Ogromna radość naszego Ojca. Trzeba mieć, pamiętać też o tym, że zło ma to do siebie i kusiciel, że będzie odsuwał pojednanie. Kiedyś jako nastolatek przeżywałem rekolekcje oazo- oazowe. Było nas bardzo dużo, pewnie sto osób, grupa. Dlatego nasi moderatorzy poprosili kapłanów z ościennych parafii, by przyjechali, by nas mogli spowiadać. I w kościele kilku kapłanów zajęło miejsce w konfesjonałach, młodzież się spowiada, jest oczywiście nabożeństwo pokutne, jest adoracja, modlitwa. I wtedy, kiedy przeżywałem ten czas, bardzo uważam dobrze. Uczyliśmy się bardzo wiele, pogłębialiśmy swoją zażyłość ze Słowem Bożym, wyprawa otwartych oczu, dzielenie się swoją wiarą, pogodne wieczory i tak dalej, wspólna praca. Kiedy przychodzi czas pojednania, nie mogę jakoś <laughs> przełamać się i wejść do kościoła i podejść do konfesjonału. Jakaś dziwna blokada, jakaś dziwna niechęć, strach. No i teraz patrząc, widzę, jeden kapłan wychodzi, drugi, trzeci, no bo kończy się spowiedź. I jeszcze to wiem, bardziej potęgowało, chcę, ale nie mogę, jakiś opór. I jeden z kapłanów opatrznościowo zostaje dłużej. Dłużej się jeszcze modlił w konfesjonale. Wtedy ośmieliłem się właśnie jako ten, ten marnotrawny syn przyjść do tego kapłana. Oczywiście uklęknąłem spowiedź i kiedy wychodziłem z tego kościoła, byłem tak szczęśliwy, tak radosny, tak lekki. I przyszła refleksja, o gdybyś zlekceważył, wróciłbyś po rekolekcjach niepojednany z Bogiem, z człowiekiem. Nie wolno nam nigdy odkładać tego na inny czas, na inne, inne okoliczności. Szczególnie kiedy dzisiaj Bóg mówi, wróć, synu, wróć z daleka. Jest ta pieśń, Ojciec czeka, Ojciec czeka. Święty Augustyn też kiedy wrócił do Boga, to zrozumiał, że tak późno wołał, pokochałem Cię, miłości odwieczna, tak bardzo późno. Ale łaska Boża odniosła triumf, że jednak miał ten dar i przyjął tę łaskę od Boga, pojednał się, stał się świętym i doktorem Kościoła.
Musimy pamiętać o jednej sprawie, że Bóg nasz Ojciec jest cierpliwy. My mamy swoje oczekiwania co do nawrócenia naszych bliskich, dzieci, wnuków, krewnych, męża, żony. I właśnie któraś ze świętych, już nie pamiętam, tak wyjaśnia pewną sprawę Boga. Bóg jest wszechmogący, wszystko może. Jednakże widzimy, że, że jest też cierpliwy i czeka. Jedni nawracają się bardzo szybko. Tak jak wspomniałem, idą tą drogą prawą, Bożą. Oczywiście popełniają grzechy, ale trwają w Kościele, w życiu sakramentalnym. Inni czasami się nawracają dopiero w połowie życia, kiedy przychodzi jakaś klęska, jakieś doświadczenie, porażka. Ale to też jest łaska Boża, bo czasami nawet takie doświadczenie, które przychodzi, jest też opatrznościowe, bo przecież człowiek ratuje duszę swoją, czyli na wieczność. I powiada owa święta osoba, ale są czasami osoby, które już w tym akcie już ostatnim konania proszą o kapłana, proszą o księdza, jest szczera spowiedź, żal, jak ów łotr, który właśnie z krzyża wołał, kiedy będziesz, spojrzyj, spojrzyj na mnie w swoim królestwie. Dziś ze mną będziesz w raju. I niech tam to, niech nam to przyświeca, niech daje nam to dużo nadziei, żebyśmy nie wątpili, żebyśmy nie stracili nadziei, że po ludzku nieraz nie widzimy tych owoców, które widzi już Bóg. Do nas należy trwać i wytrwać. Jeżeli nie tutaj na ziemi, to wierzmy, że Bóg pokaże, iż każda modlitwa, każda ofiara złożona była miła dla Boga i przyjęta. Bóg to wie, to jest tajemnicą właśnie ilu pojednało się w ostatniej chwili życia przez ofiarną modlitwę. Może ktoś, kto był przyjacielem, kolegą, znał. Kiedy byłem na pielgrzymce też w Meksyku przed laty, już wielu z Polski. W Cancun mieliśmy mszę świętą. Nasza grupa też ponad czterdzieści osób. I to, co dotknęło mnie bardzo, to to, że dwoje Polaków podeszło do nas kapłanów, wiedząc, że my z Polski, z wielką prośbą. Proszę księży, mamy z sobą urnę. To jest, to są prochy młodej kobiety.
którą trzeba było skremować. Nie było żadnego kontaktu z Polską, z nikim. Zresztą dodali, że jej życie było niezbyt bogobojne. I myśmy się zainteresowali, żeby przynajmniej tutaj, na tej mszy świętej, pomodlić się za nią. Dlatego przynieśli tę urnę przed ołtarz. Byłem osobiście i byliśmy zbudowani tym uczynkiem miłosierdzia, żeby te prochy potem w sposób godny też złożyć w ziemi. Myśmy się zainteresowali, bo nikt znikąd nie było pomocy, nikt się nie interesował tą kobietą. Właśnie, choćby nawet ten gest, ta modlitwa i potem całej naszej grupy i ofiara Chrystusa. Bóg szczególny, Jezus Chrystus, objawiał swoje miłosierdzie wobec właśnie grzeszników. Potępiał pychę, obłudnicy, groby pobielane. To było bardzo jednoznaczne. Nasz Pan się zachowywał całkowicie inaczej. Tam też, gdzie porozrzucał monety i stoły powywracał, że kupczą świętością. To jest prawdziwe oblicze człowieka. Człowiek ma też sferę emocji, które wyrażają przychylność albo ból. Trudno, żeby być obojętnym, kiedy się profanuje miejsce święte. Chciejmy zatem prosić o ten dar, kochani, dobrej spowiedzi i pojednania dla nas wszystkich i dla tych, którzy mają wiele wątpliwości. To, co właśnie było u początku naszych rekolekcji. Nie zniechęcajmy się nigdy. Nigdy. Szatan będzie nas kusił wiele razy, żeby zwątpić, przestać, przekreślić kogoś. To tylko w naszym mniemaniu tak jest. U Boga jest wszystko możliwe.